Dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie otrzymał zgłoszenie o usiłowaniu zabójstwa. Natychmiast na miejsce został skierowany policyjny patrol. Tam okazało się, że w mieszkaniu znajduje się 57-latka oraz jej syn i sprawca.
Jak ustalili funkcjonariusze, pomiędzy kobietą a sprawcą tego przestępstwa doszło do pewnego konfliktu, który trwał dłuższy czas. Mężczyzna, 46-latek, wszedł do mieszkania kobiety i podczas rozmowy zaatakował ją nożem. Kobieta broniła się, próbowała się bronić, krzyczała ratunku, pomocy. Niestety w tym czasie była sama w domu. Na szczęście wrócił jej syn do mieszkania, kiedy zobaczył, co się stało, pomógł mamie i wezwali natychmiast na miejsce policjantów, którzy przyjechali, zatrzymali tego mężczyznę.
Technik kryminalistyki na miejscu zdarzenia znalazł nóż kuchenny, zebrał też ślady biologiczne. Pokrzywdzona 57-latka wraz z synem zostali przetransportowani do wejherowskiego szpitala. Ich życiu nie zagraża już niebezpieczeństwo. Zatrzymany mężczyzna został tymczasowo aresztowany na okres 3 miesięcy. Za usiłowanie przestępstwa zabójstwa grozi kara od 8 do 25 lat pozbawienia wolności albo kara dożywotniego więzienia.